Witamy Państwa z Pauliną na żywo. Oglądacie wielki finał 15. edycji Tańca z Gwiazdami w telewizji Polsat.
No koniec. Już mówię takim głosem, bo jak powiem pełnym, to się znowu popłaczę, a przed chwilą mnie poprawiali. Dostaliśmy 40 punktów za nasz ostatni taniec. I myślę w ogóle, że w tym programie wygraliśmy dużo więcej niż ta kula. I tyle.
Witamy Was w ostatnim vlogu z Tańca z Gwiazdami.
Z gwiazdami.
Raz, dwa, trzy i cztery.
I patrzcie, co mamy ubrane!
Hop! Hop!
Wow! To jest ikoniczny strój, szczoty powróciły.
Kick, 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 dupcia!
Mamy dzisiaj sobotę, są próby. Ale flashbacki, co? Lecimy tańczyć jive'a.
Jaifa.
Okej, to spróbujmy z muzyką, bardzo proszę. Przypomnijmy sobie tę choreografię.
Finał! Najgorszy taniec. Ja myślałam, że w pierwszym odcinku po prostu jeszcze nie miałam kondycji.
Dobra, chwilę, bo chyba nam artystka umarła.
A nie. To po prostu jive.
Troszkę męczy to, tak? Troszkę tak.
Jive strasznie. Najgorszy taniec. Ja jak go tańczyliśmy za pierwszym razem, to też tak umierałam.
Czy chcesz coś poprawić jeszcze?
Już chyba nie mam siły, żeby to poprawić.
Dobra, Julia, jak ożyjesz, to robimy jeszcze raz.
Minuta.
Dobra, za minutkę raz jeszcze, moi drodzy.
Aż mi dziąsło bolą.
What?
Już tak sobie odpuściłem ten trzeci. Tylko żeby go przebimbać, tak go zatańczyłem. Po prostu w tym trzecim już nie miałem siły.
Aha, ja się w trzecim akurat starałam.
Trzeba było się starać wcześniej. To był wzrok pogardy.
Ja mam na ciebie wzrok pogardy, bo trzeci odbimbałeś.
Przemilczę to. No dobra, no to co? Przebieraj się.
Tylko się postaraj w tym wiedeńskim, nie skacz. I trzymaj ramę, panie rozklekotany.
Jestem tak szczęśliwa, że tańczymy tego wiedeńskiego. Lepszego wyboru nam nie mogli dać. Tak bardzo chciałam go powtórzyć, a nie chciałam go sama sobie wybierać, bo się trochę cykałam. A tu cyk, pani Iwonka nam wybrała.
Tu? Hello? Baletowo.
Jak się nie skiepści ten walc, to będzie pięknie.
Allongé, allongé i... Tiririri.
Excuse-moi, to za ekspert.
Coś nie coś się chodziło po baletach.
Coś nie coś potrafię. Ja się nie chwalę, ja mam talent.
Duża poprawa jest, nie? Jak już się ogarnie tą ramę, to jest git. Trzeba mostek do przodu, ręce do tyłu, biodrem prawym z partnerem i patrzeć do góry.
To bardzo nienaturalne.
To bardzo nienaturalne. Wiesz, mi normalnie tak mostek boli już.
I za chwileczkę raz jeszcze.
Dzisiaj mam mega pozytywną energię. Czuję się jak podczas pierwszego odcinka. Po prostu weszłam do tego studia i cieszyłam się, że tu jestem i doceniałam, że mam możliwość bycia tutaj w ogóle. Bo jesteśmy w finale, rozumiecie to? Dostałam się do finału mojego ukochanego programu i już na pewno nie odpadnę i już zatańczę ostatni taniec i potem co się dzieje, niech się dzieje, ale ja jestem mega szczęśliwa, że tu jestem.
Za 2 minutki raz jeszcze.
Kucina, wiesz, ile ty ważysz?
Piórko jestem.
Tylko on trochę. On trochę jest minusem, ale nie wszystko musi być idealne, nie?
Trzeci, czwarty, piąty.
Cieszę się, że z tobą tańczę! Mega się cieszę, że w tym odcinku tańczymy tego jive'a, bo ja naprawdę się dzisiaj czuję, jakbym weszła do tego studia po raz pierwszy. To są te same emocje. Nie wierzyłam, że tutaj jestem i że mi się udało. I teraz mam to samo. I nie wierzę, że udało mi się do tego momentu dotrwać. Nie ma już grama stresu. Jest tylko i wyłącznie szczęście. Wróciły nasze odpadziochy z tą świeżą energią, cieszące się z tego, że mogą wrócić do tego programu i to mnie właśnie nastroiło, także tym bardziej się cieszę, że wybraliśmy tego jive'a. Dziękujemy wam też za pomoc, bo wy nam pomagaliście wybierać. Powtarzamy taniec z pierwszego odcinka i z drugiego odcinka, czyli z początku tego programu, kiedy faktycznie tutaj byłam najszczęśliwsza i najbardziej go doceniałam i dzisiaj Dzisiaj mam w sobie te same emocje. Zaczynamy, moi drodzy, próbę generalną, czyli ostatnie przetańczenia przed wielkim finałem. Poziom stresu to nadal zero. Nadal się świetnie bawię. Dzisiaj jest w ogóle wszystko dużo bardziej na spokojnie. Już widzicie, że mam część makijażu zrobioną. Czuję się taka przygotowana, zaopiekowana. Dzisiaj naprawdę jest świetna energia. Nie może być źle. I tak wygrałam, że w ogóle jestem tutaj i że mogłam wziąć w tym udział.
Julia Żugaj i Wojciech Kucina.
Aż tak się zestresowałeś? Możesz mi oddać trochę tego stresu.
Tylko dobra zabawa dzisiaj, pamiętaj.
Pamiętam.
Żaden stres. Jest dobrze, już jesteście w finale, więc no.
Nie, dzisiaj już jestem spokojna, nie mam takiej presji, że wiecie, że odpadnę, że czegoś nie zatańczę.
Jest git.
Co będzie, to będzie i tyle.
Dzisiaj się bawimy. Tak. Dzisiaj tylko dobre emocje, jutro idę do pracy. <laughs>
Po raz pierwszy jestem gotowa tak wcześnie, zdążyłam się już ze wszystkimi przywitać, spotkać. Będzie to niesamowity odcinek i powtarzam to dzisiaj codziennie, ale naprawdę nieważne, co się wydarzy, to jestem wygrana już w tym programie. Wojtek się mega stresuje. No co ty? Nie ma czym.
Dziś wielki finał z 12 par, pozostały 3, ale zwycięzca może być tylko jeden. Wskażą go nasi widzowie i najlepsze taneczne jury.
Julia Żugaj, Wojciech Kucina.
39 punktów to bardzo dobry wynik. Poprawiliśmy się o jeden punkt. Mogliśmy o dwa, ale kto by tam ten jeden liczył? Ja sobie doliczam go w głowie, bo było super. Jestem naprawdę zadowolona z naszego tańca. Dałam sobie 150% i znowu w ogóle byłam bardzo świadoma w jive'ie. Nie wiem, co ten jive ze mną robi, ale ja naprawdę tam jakby wiem, co robię. A Wojtek jest wkurzony, że jest 39.
Nie.
Wasz walc wcześniej oceniany był na 30 punktów. To niewiele jak na was. Czy czujecie, że teraz było znacznie lepiej?
Było zdecydowanie lepiej, przede wszystkim dużo lepiej. Chyba się czuliśmy w nim.
Pewniej, na pewno.
Tak, i było super, bo zatańczyliśmy go tak, jak chcieliśmy i teraz jesteśmy już zadowoleni ze wszystkich naszych tańców.
Dokładnie tak.
Ja jestem ciekawa, jak wypadliście w oczach jurorów. Prosimy o punkty. 37 punktów. Jest lepiej.
Cokolwiek się dzisiaj nie wydarzy, to uważam, że wygraliśmy ten program, poprawiliśmy tego walca, poprawiłam swój standard i naprawdę dużo się nauczyłam w tym programie, więc jestem za niego giga wdzięczna. I już nie płaczę, już nie mogę. <laughs> Lecimy na nasz ostatni taniec. Chce mi się płakać, bo w ogóle ten program wzbudza wiele emocji, ale mimo tego, że ewidentnie coś tam się nie podobało w tych dwóch tańcach, to damy z siebie wszystko w tym ostatnim tańcu i zatańczymy go dla siebie już, żeby to po prostu tak, wiecie, przeżyć w sobie.
Już za chwilę w piosence Alleluja. Julia Żugaj, Wojciech Kucina, więc Alleluja i do przodu!
Pokaż im przy tym stoliku! Let's go!
Swój ostatni taniec w programie zatańczą para numer 4 Julia Żugaj i Wojciech Kucina.
In a world of trials, with a sky that's dark, in the land of idols that all fall apart.
When the darkness crumbles from the mighty sound of a voice that calls us until we're finally found.
Standing in your presence now, torn apart and broken down. Even still we think we got it all figured out. Come and set our hearts on fire. Wake us up with your desire. You're the one we're fighting for, our only hope.
Our only hope. In a world of heartbreak, in a world of tears, there's a hope before us that's covering all our fears.
Standing in your presence
Torn apart and broken down. Even still we think we've got it all figured out. Come and set our hearts on fire. Wake us up with your desire. You're the one we're fighting for. Our only hope, our only hope.
Tak naprawdę to są łzy szczęścia.
Też tak myślę.
<laughs> Że mogło się to przeżyć. Dziękuję bardzo.
In a world of fears, in a world of heartbreak, in a world of tears, standing in your presence now, torn apart and broken down, even still we think we've got it all figured out. Only hope.
Koniec!
Tak się cieszę, że to jest ostatni odcinek, wam powiem szczerze, już miałem dosyć tego tańca z gwiazdami.
Przepraszam, starałam się naprawdę bardzo mocno, żebyś mógł zdobyć tą kryształową kulę, ale i tak jestem z nas dumna i uważam, że wygraliśmy dużo, dużo więcej niż jakąś głupią kulkę.
To nie twoja wina. Dokładnie.
Nie? Kończy się moja przygoda z Tańcem z Gwiazdami i była niesamowita. Było dużo, dużo górek, ale dużo dołków również. Z jednej strony się cieszę, że to już koniec tego programu. Z drugiej strony myślę, że absolutnie będę ogromnie tęsknić. Trzeba wrócić do normalnego życia. Słuchajcie, widzimy się na trasie 4 pory roku. Już 2 grudnia zaczynamy. Wojtek przyjedzie na pierwszy koncert.
No, zobaczymy.
<laughs> Na pewno teraz przez najbliższy tydzień nie będę mogła na ciebie patrzeć.
Zobaczymy.
On tak tylko gada, a nie będzie mógł beze mnie żyć.
Będę.
Dziękujemy wam, że byliście z nami podczas tej przygody. Dziękujemy za wszystkie głosy. Mimo tego, że byliśmy dzisiaj trzeci w rankingu, to byliśmy drudzy w finale, więc to dzięki wam. Dzięki wam przechodziliśmy z odcinka na odcinek. Już nie będę płakać, bo wylałam chyba wszystkie <laughs> łzy, które miałam. Teraz czas na cieszenie się tym, na wspominanie i na after party.
I na after party. Mogę zakończyć odcinek?
Chcesz zakończyć odcinek?
A chciałem tak się cmoknąć do tej kamery.
No to se cmoknij.
No to kończymy.